Będzie fajnie.
Dobra, będziemy gadać. Musimy gadać.
Trzymaj, trzymaj się, cześć.
No. Dzień dobry Państwu. Łuków dwadzieścia cztery się kłania.
Przesuń się w moją stronę.
O. Jak nastroje? Na jaką decyzję radnych Państwo liczą?
Liczymy na pozytywne.
O.
A jakie, jakie będą, dopiero się okaże, nie wiem, za półtorej godziny. Cały czas jesteśmy dobrej myśli. W tamtym roku obroniliśmy, też byliśmy, tylko były drzwi otwarte, można było wejść.
Jak?
W tym roku jesteśmy tutaj.
Ile tu Państwa mogło się zebrać? czterdzieści osób? pięćdziesiąt? pięćdziesiąt. Czyli nastroje bojowe.
Tak.
Dobrze.
A, po, po tym, po, po, po patyku było patrzeć.
Tyle kosztów położone, nie?
To tylko zrobić elewację. No wszystko jest, no ale widzisz, to o to chodzi.
Nie, właśnie bardzo dobrze.
Dlatego, że wszystko jest, to o to chodzi.
Wszystko widać.
Dach jest zmieniony, elektryka jest niedawno robiona, także jeszcze za, nowa jest całkiem.
Potrzebne.
Tynki są były nowe.
No, no.
No elewację tylko zrobić, kurczę, i wszystko jest ogrodzone i z tym piecem.
I z tym piecem, i z tym piecem jedynie coś jest.
No to, to nie jest taki du duży
I to wszystko.
O!
Nie jest taki straszny koszt.
nakład. No a ile bierze czerpie pióro?
No ja, no to powiedz komuś.
Co roku?
Weź się wytłumacz, zanim się wytłumaczy.
Panie Andrzeju, czy delegacja wejdzie na, na sesję?
A nie wiem, nie, nie, ja tam nie chcę się wypowiadać, bo już rozmawialiśmy, ale pan coś słabo moje słowa wyraził w tym artykule i dziękuję. Wie pan?
A w filmie?
No, no i w filmie, w filmie też tak, w filmie jak w filmie, ale to, co było podane panu, różne informacje, to, to pan nie podał tego. Wie pan, o co chodzi, o, o tabelki, no właśnie. Jesteśmy zawiedzeni i właśnie nie, nie chciałbym już nic udzielać wywiadów dalej i tak dalej.
Rozumiem. Jak będzie możliwość, to pogadamy później.
No, no to jeżeli później, to później, dobrze.
Bo i właśnie też byli chłopaki, wie pan, wie pan jak było, nie byłem tylko sam właśnie. I wszyscy jesteśmy zawiedzeni z tego powodu.
Rozumiem.
No, rozumie pan.
Przyjmuję.
No.
Trzeba działać, nie?
Co to?
Mówię, trzeba działać, nie
No tak to jest, ale to tak właśnie na tych, na tych obietnicach.
Rodzice protestują w obronie szkół w Siedliskach i Hermanowie. Dzisiaj na sesji Rady Gminy wójt Agnieszka Cieślak złożyła projekt reorganizacji tych szkół. Proponuje zostawienie klas jeden trzy, a e, roczniki starsze przeniesienie do większych szkół i reorganizację tych małych szkół.
Tam spóźni, spóźni się, no spóźni. Podpuszczać to pierwsza, a, a żeby tu przyjść to i nie.
Jak tam panie, co tam w środku piszczy? Cisza? Aha, na razie cisza. No stoimy, czekamy. Jeszcze, o pierwszej, o pierwszej. O pierwszej, no o trzynastej.
Makijaż masz? Makijaż masz? Nie mam. Czemu? No ja i bez makijażu ładnie wyglądam. No ja nie przeczę. Tak zretuszuję zanim puszczę, to będzie dobrze.
Wyszli, wyszli, wyszli już, wyszli.
Mi nie trzeba retuszu, nie?
Nie wiem właśnie, no. O, ten kolega właśnie zawiedziony najbardziej. Mówi, że ja mówi swoje coś powiedziałem, a pan nie umieścił, mówi.
Ja jestem zawiedziony tą, tą wypowiedzią pana. Nic pan nie napisał konkretnego, to kolega mówi. Przecież ja słyszałem, siedziałem.
Drugi, a gdzie? A tam jest drugi.
O, o, obleciał pan to dookoła, tak jak nasza pani wójt, te wszystkie sprawy i tyle.
Tak to jest.
Nie wiem, nie wiem po co pan w ogóle to nagrywa.
Znaczy teraz robię live'a na Łuku dwadzieścia cztery i jak będzie tylko chwila, to chętnie z panami pogadam.
O, a z paniami to nie?
Wie pan, nie, nie, nie bardzo wiemy, jak to później będzie wykorzystane i, i kto najpierw to obejrzy. O tak powiemy.
To na żywo też pójdzie.
Andrzej, rozmawiałem z przewodniczącym, mówi, że nie da rady, żeby, bo sanepid i tak dalej.
A, a to jednak nikt nie będzie mógł od nas wejść.
COVID.
No dobra, dobrze.
Mówi, że przeczytają to pismo
A my
Nie, no rozumiem.
wczoraj.
decyzja była pomyślna, to może się odbyć i bez nas.
Dobra, dzie, dzie, dziękujemy za poinformowanie chociaż, no.
Trzymamy kciuki za głosowanie. Mamy nadzieję, że będzie... No.
Już się zaczyna sesja? Już można wchodzić?
Je, jeszcze.
Jeszcze chwilę.
Bo cię Bogdan do domu zawieziemy.
No.
Cześć.
Która godzina jest już?
dwunasta czterdzieści trzy.
No to jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. A ty nagrywasz?
No ja sobie live'a robię, nie?
Ja nic nie wiem, ty, ja nie wiem. Z czymś pobiegł.
Idę robić Tak walczycie o szkołę.
Jesteśmy przywiązani chyba do tych szkół.
Nie wyobrażamy sobie, żeby dzieci nasze chodziły do klasy, w której jest przykładowo trzydzieści dzieci.
Po prostu.
Tutaj są bezpieczne. Nam najbardziej chodzi o to bezpieczeństwo i poziom nauczania, bo poziom jest naprawdę super.
Tutaj są w klasach kilkuosobowych, tak?
Tak. Małe klasy, ale dajemy radę.
Mhm.
A co będzie? Czekamy na decyzję Rady Gminy.
Czyli po prostu uważacie, że nauka w tych szkołach, znaczy tu mówimy o Hermanowie konkretnie, będzie najlepsza dla waszych dzieci.
No dla nas na pewno.
Dla nas tak. I dla naszych dzieci też.
To jest i wygodne, i najlepsze. No, na pewno.
A y, jakie macie oczekiwania, jak przewidujecie? Czy radni to poprą, czy się temu sprzeciwią?
Nie wiemy. Ciężko nam jest powiedzieć. Liczymy na naszych radnych, ale ciężko nam jest powiedzieć.
No, radni też odczuwają jakąś presję, tak? No, środowiska i tak dalej, no.
Dzi- dzisiaj na pewno.
I od nas, ale też i od przeciwników naszych szkół. Na pewno też odczuwają. Bo jednak te dzieci. No ale my liczymy na swoje.
Czekamy, cierpliwie czekamy.
I co, będziecie tutaj stać przez całą tą...
Tak, do końca. Do końca, dopóki nie będziemy mieli wyniku głosowania. Będziemy stać. Jesteśmy tak zdeterminowani, że postoimy nawet przy tym mrozie.
Przedstawi się pani? A chociaż imieniem?
Agnieszka.
Ja też jestem mamą z Hermanowa.
A pani? A imieniem?
Małgorzata.
Dziękujemy serdecznie.
Moi drodzy, ja spróbuję wejść do